Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco. Widzimy się w kolejnym odcinku Dead by Daylight, w kolejnym odcinku jak morduję. Jak widzicie, dzisiaj mamy mordowanko klaunem. Gram klaunem pierwszy raz, w sumie e, tylko podczas jak nagrywam, to gram tymi zabójcami tak naprawdę. I tak też sobie je e, odkrywam, w sensie tych zabójców. Zobaczymy, jak pójdzie nam klaunem. O, dzień dobry. E, gramy jeszcze na tej wersji e, przed e, <laughs> archiwalnej, że tak to nazwę. Czekajcie, bo ma tak... O. Chyba za mocno. Chociaż w sumie może ona tam w to wpadnie. A słuchajcie, nie chciała w to wpaść za bardzo. Eee, bo, że tak powiem, odcinek <laughs> e, z Gosią i z Erykiem pojawi się dopiero, tak myślę, mm, w czwartek albo w piątek. Albo nawet w sobotę. <laughs> Bo, bo, bo stwierdziliśmy, że chcemy najpierw nagrać, chcemy już nagrywać, wiecie, jak wyjdzie oficjalny e, ten... Czekajcie, bo teraz ta Nia będzie nas tutaj rozwalała. E, jak oficjalnie już wyjdzie, e, nie P T B, tylko wiecie, te archiwa już będą dostępne dla wszystkich. Czekajcie, tak niżej może? O, uskoczyła, ale zatrułem ją, słuchajcie, więc ile mam tych garnków? Dobrze. Jeszcze ogólnie, wiecie, tak, taka rozgrzeweczka, powiedzmy, ten pierwszy mecz będzie, bo w sumie mi się <laughs> nigdzie nie spieszy. Tej Nii chyba też, ale będzie miała dużo punktów za ucieczkę. O. Kurczę. Może powinienem ją zostawić? Ale dobra, mówię. E, <laughs> zobaczymy. Ten klaun na razie tak, mimo że jest otyły, wiecie, to nie ucieka, jak, znaczy nie biega jakoś tak strasznie wolno, wiecie. O, chyba już będzie po niej. O, fuck. Dobra. Ale ona punktów na szczęście nie dostaje za to, że e, wali mnie po głowie, bo niestety tego nie robi. Jak mi przykrusio. Gdzie ty jesteś, baby? Uciekłaś mi? Zaraz zobaczymy. No dobra. O! Cześć! <laughs> Tam uciekania. E, tam widziałem, ale na razie gonimy Steve'a. Tam jest, dobra. Może tak będzie? Spoko. <laughs> Boże, słuchaj, taka lama ze mnie, to jest po prostu porażka. O, tutaj przy palecie jesteś. Skończyły mi się te... Mm, Boże. Fiolki do napełnienia. Coś tam ktoś przeskoczył, albo zepsuł generator. A ja, słuchajcie, męczę tą Nię. O, ale teraz już nie będzie miała za bardzo chyba gdzie przeskoczyć.
Jopo... Boże, widzieliście to? Ona jeszcze wstała i... Też nie lubię tych bugów, bo generalnie jak gram, to wiecie też... Zresztą widzicie, że też mam takie problemy, w sensie z... Na górkę wstydu? Nie ma na górce. O, przy ruince. To znaczy nie ma ruiny, tylko jest nawiedzona ziemia. Jezu, zobaczcie, jak oni mnie rozwalili. Czekajcie. Lewy kontrol napełnienia. I nawiedzoną ziemię uruchomili. Dobra, no to generalnie trzeba kogoś tu znaleźć. I powalić. Jętliczek, mętliczek też się teraz włączył. Nie ściągaj się, Niusia. Tutaj Draco za bardzo, wiecie... O, tu są ślady. Nie krzywdzi <laughs> ocalałych, przecież grać nie potrafię, nie? Oni wiedzą, że jest teraz e, nawiedzona ziemia. Dlatego będą się pewnie kitrać, aż... Właśnie to się nie skończy. O, tam nic nie ma. Trochę tak przykampimy, ale trudno. Punkty są potrzebne, słuchajcie. O, tutaj ktoś był. Cześć Steve. Oj, za mocno. <gasps> Dostał ode mnie tysiaczka. Kurczę, blaszka. O, już się skończyła też nawiedzona ziemia. Dobra. Mogłem wziąć coś na to, żeby, wiecie, ich spowalniało to mocniej. Dobra. Steve dostał. Steve jakoś tak, myślę, że gorzej ucieka jak ta Nia przed chwilą. Dobra, cyk, cyk, cyk i słuchajcie, już jest dwóch lekko martwych. Haha, nie udało ci się. Oj, ale gdzieś spierdzielił. Dobra, walniemy to jakoś... No halo, czemu się nie otrułeś? Mi się już skończyły te. Boziu, jak on to zrobił tak szybko? I uciekł mi. Mi się tutaj zakręciła myszka, słuchajcie. I nie zauważyłem, gdzie on tu jest. Uciekł. No, szalony ty. Ale mówię, klaunem, ale i tak mi idzie naprawdę lepiej niż pielęgniarką. Zobaczcie, jak będę grał pielęgniarką kiedyś. To, to zobaczcie, to dopiero jest dramat. Tam nie dość, że nie potrafi się teleportować, to trafić w jakiegoś ocalałego. Pff, dramat, oho. I Stevenson ma, kurczę, adrenalinę. Ale dobra. Pozwoliłem mi, powiedzmy, <laughs> uciec. To taka rozgrzeweczka. Gdzie są jakieś... Tam są. Zrobię te... E, Boże, kontrol. Dlaczego ja prawym przyciskiem myszy próbuję to zrobić? Buteleczki. Nie mam tego. Mm. E, Noeda, niestety. O, trafiłem cię, co? Gnij ty, pomiocie szatana, ty, Belzebubie. O, ile was tam jest? Nia, ty już wisiałaś, ja pamiętam. Czemu oni wszyscy tu przyszli, halo? <laughs> Chyba wiedzą, że jestem słaby. Spadaj z tą latarką.
Teraz będą mi tutaj, wiecie... O, trafiłem nie. Trochę tych punktów, kurczę, tak chociaż sobie nabijmy, co? Przecież... Aj, nie, nie, nie. Oni otwierają pewnie tą bramę tylko. Właśnie. Psik mi stąd. <laughs> Stevensonie. Dobra. Tam nikogo nie ma. Tutaj Stevenson troszkę przyspieszył. Słuchajcie, emocje jak na grzybach. Polowanie. Komu się uda? Przemkowi czy Steve'owi? W sumie klaunowi czy Steve'owi. Trochę za daleko ucieka. Niestety, prawdopodobnie pójdzie do... Chciałem powiedzieć do więzienia. Ale niestety powiesimy go w piwnicy. Dobra, to cyk. Nie otworzyli jeszcze bramy w sumie, to dziwne. Tylko mecz mi tu przedłużają. Dobra. <gasps> Otworzyli bramę. Ciekawe, czy tu w pobliżu? Nie będę cię kampił, easy. Eee, dobrze. Pewnie tą otworzyli. Nie, ta jest zamknięta. No i dobra. I gdzie są jacyś, słuchajcie? No i co? Powiesimy dwóch, czy się nie uda dwóch powiesić? Oto pytanie, oto pytanie. Pewnie Stevenson ucieknie. Dobra, cyk, wieszamy tą. Gdzie ty tu uciekasz? Ten, słuchajcie, jak wystrzelił z procy. Jak z procy? Dobra, mamy dwóch powieszonych. Proszę mi nie robić takich rzeczy brzydkich następnym razem. Dziękuję, amen. O. I tutaj Dracusiek próbuje, wiecie. O. Tak zrobimy. Ja nie chcę kampić, ale... Jak ludzie, wiecie, nie potrafią grać. Nie to, żebym obrażał kogoś. Bo sam nie potrafię. <laughs> Czy widzicie, jak lamię klaunem, ale... E, generalnie... Mogliby tu przyjść, wiecie. Próbować chociaż tą Nię uratować, nie? A mogę na przykład... O, ten się wyleczył. Nie mogę. Oni pewnie ją poświęcą. Tak, bo oni tu pilnują. Kurczę, co za sadyści. Dwa T. <laughs> E, Stevensony. No i dobra. Trafiłem, <laughs> słuchajcie, dwóch na raz. Easy girl.
Szkoda, że nie ma... Gdzie on uciekł? Jeszcze trafię cię z butelki. O, może jakieś osiągnięcie dostanę. Czekaj, <laughs> lekko. Easy, nie uciekaj. Poczekaj, jeszcze cię trafię raz. O, i słuchajcie, bo trochę ich poturbowałem. No generalnie mecz beznadziejny, jak nie wiem. No ale zobaczymy, co tu się zaraz działo. Ranki nie wbiliśmy, przecież graliśmy jak lamy. No, oni też jacyś za dobrzy nie byli, no ale napiszę im G G. E, dobrze, zobaczymy zaraz, jak pójdzie nam w następnym meczu. Może mniej beznadziejnie, nie? No dobrze, widzimy się w drugim meczu. Tym razem mamy wieżę węglową, posiadłość Macmillanów. Iż to nie jest ta sama mapa, która była jednak przed chwilą? Coś mi się wydaje, że tak. No, klaun nie ma szczęścia do map, ale może będzie miał szczęście do mordowania. Jak to wyjdzie nam teraz? Przekonamy się wkrótce. Ogólnie powiem wam, że całkiem nie najgorzej gra się tym klaunem. Mówię, gram nim dopiero drugi raz, ale jakbym tak troszeczkę, wiecie, pocisnął i tak, wiecie, skupił się na nim i tak grał troszkę e, dłużej niż właśnie te, powiedzmy, dwa mecze, to kto wie, może to nawet całkiem spoko by nam wyszło i bym się nauczył grać. Błądzę tutaj, kręcę się jak błoto w jakiejś betoniarce, nie ma tutaj nikogo. Także ten mecz albo będzie szybszy, albo po prostu gdzieś nasze surwy się wzięły i kitrają. Pewnie we czwórkę robią właśnie generator. Zniszczę go. Widziałem, tam ktoś uciekał, nie? Ale... Tu jesteś, dzień dobry. <gasps> Nie trafiłem, znowu Nia! No ja mam, słuchajcie, jak nie dziadek, to Nia. Teraz będę, wiecie, przeklinał Nię. O, masz plecy, ty, ty zła kobieto. O, tam ktoś generator kopnął. O, jakieś oślepienie mogłem wziąć w sumie na ten... E, na te moje... Już mi się skończyły? I jebudu! Czy tam jest piwnica? Nie ma piwnicy. Ale słuchajcie, teraz idzie nam zdecydowanie lepiej. Wiecie, nauczyłem się grać po prostu. Halo. Wieszaj się. Postój tu chwilę, bo muszę sobie napełnić butlę. Z odczynnikiem. Dobra i cyk, cyk. Słuchajcie, z przyzwyczajenia do tego, że biegam z surwami, naciskam e, <laughs> shifta. E, żeby, wiecie, klaun mi szybciej biegł. Co za idiota, nie? Nie myśli. W sensie ja. Nie to, że kogoś obrażam. Teraz obrażam tylko siebie. <laughs> Dobra, tutaj troszkę przytunelujemy. Cyk, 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 cyk. Gdzie oni uciekli? Nie ma to tamto, trzeba ich zabić.
Także znowu troszkę się rozleniwił odcinek. Dobrze. Mm. Oni gdzieś tu są. Tak myślę. Generatorów nie ruszają. Miałem, słuchajcie, wezwanie pielęgniarki. Teoretycznie, ale są pewnie zdecydowanie z daleko. O, jest, leczy się. Nie trafiłem w nią. W sensie tym odczynnikiem. Ale dostała w plecy tak czy inaczej nożykiem, kozikiem tutaj. O, także sorunia, ale idziemy cię powiesić, bo jestem łasy na punkty. <laughs> Trzeba rozwijać, wiecie, postaci, ekspicie. Przed eventem halloweenowym to tym bardziej. O, poczekajcie, odczynniczki sobie tutaj przy niej pomieszam. Żeby się nie poddała laska, nie? Mam cztery, czyli słuchajcie, coś mi tutaj bierze i e, zdecydowanie podżera. Tunelujemy czy nie? Czy dajemy spokój Nii? Tak, dajemy spokój Nii i gonimy Megan! Czekajcie, bo ta strasznie tak... Dostałaś w plecy, widzisz jak to jest? Tak się nie ucieka przed Dracuśkiem. Dobrze. Nie trafiłem. Kurczę, blaszka. A, masz! <laughs> Dostałaś w ogonek. To znaczy, wiecie, fryzurę miała, tak? Kitkę, w sensie. A nie wiem, co ja bredzę. Ale tutaj jest napoczęty, w sumie już naruszony hak. To wisę na nim. O, proszę. Dzień dobry. Ja sobie napełnię butlę. I tym, słuchajcie, już nie idzie tak dobrze jak w pierwszym meczu. O, cześć Nia. Co ty za blondyna jesteś? A ściągnij ją, tylko tu masz zęby. A masz! Widzicie? dwa zero. <laughs> Czy w sumie jeszcze nie jest dwa zero, na razie jeden zero, bo ta jeszcze może się zdążyć jakoś wyrwać. Ale kto wie, czy Nia umrze na śmierć? Czy też nie? O tym dowiecie się już za trzy, dwa, jeden i... Sorry! Zabiliśmy Nię. Tutaj, słuchajcie, widzę jest... No, Sorunia, no! Oj, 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 mój kozik troszkę... Troszkę zwaliłem. O, dostałaś. I cyk, cyk, cyk. Nie ma to tamto. Nie ma na co czekać. Idziemy na haka, bo przecież... Oż ty świnko okropna. Wiedziałem, że ty miałeś ostateczny cios. Mogłem się z tą poganiać troszkę dłużej. Gdzie ty jesteś? Krejzolko. O, tutaj jesteś. A ja cię znajdę, ja cię widzę, to wiesz. Ty nie uciekniesz tak łatwo. O nie, poszła gdzieś w lewo. Kurczę, słuchajcie, ona myśli, że mi ucieknie. Trochę sama zabłądziła chyba.
<laughs> Masz z kozika, ty. E, zła kobieto. Teraz to już... O Jezu, gdzie są jakieś haki? Na szczęście blisko. Ale słuchajcie, nie wiem, co robią pozostali gracze, ale generalnie... Co tu robi? Co ona zrobiła? Widzieliście tak przy mnie? No gdzie jest, jak mam do wyboru, wiecie, tunelować? No to jasne! Hashtag punkty! Nie, jest tak troszkę ją... A nie no, ostatecznego ciosu nie ma. Oż ty, zarobiłaś na mnie tysiąc punktów w tym momencie. Nie dam ci. O nie. Nie mam, kurczę, e, odczynników. Trochę lipa, że ta... Boże, jak ona... Zawsze na nią Steve mówię. <laughs> E, Boże, Nancy. Wzięła się i tam napatoczyła. Gdzie oni są? O, ruina. Dobra, olać. Niech się leczy kobieta. Ja sobie napełnię buteleczki. A ona prędzej czy później i tak wpadnie. Tutaj po, przy tych, tych krawędziach trochę jej poszukam, bo może mi zadziała wezwanie pielęgniarki. Właśnie. O, cześć Chinka! Ciebie jeszcze tu nie widziałem, ale idę za Nancy, bo to ona była tutaj, wiecie, e, główną tutaj winowajczynią naszego niepowodzenia i nieszczęścia. I całego wielkiego, wszelkiego zła na świecie, które się dzieje. Dlaczego ona się rozłączyła, lol? Ej, to jest dziwne. Nancy! Dobrze, Nancy dostała w plecyki. Tylko mam jeszcze jeden odcinek, słuchajcie, tak żeby ją spowolnić, to tak... E, niedobrze. Gdzie ona tu wlazła w te krzaczuny? No niestety, Nancy, to nie jest twój najlepszy dzień dzisiaj. Idziemy na haka. O, tu jest haka, zobacz jak blisko, widzisz? Nie będziesz musiała za bardzo cierpieć. Dobrze. To jeszcze, kurczę, ta Megan nam została. Dobra, może cię ściągnie, będzie dobrą koleżanką. A może szuka klapy, bo jest złą koleżanką. W każdym razie jest dobrą koleżanką, tylko nie wiem, czy sama przez to nie wpadła. Tam poszła. Tak, Nancy dostała w plecy. Cyk, cyk, cyk. Trochę tak chyba uczy się grać dopiero Nancy. Nie wiem, na który ma poziom, bo przecież nie widzę. Szkoda, że Chinka uciekła. Kurczę, no przecież ją tylko... Dobra, najpierw powiesimy. Ona tu gdzieś była, nie?
Czy ona zdąży ją uratować? Gdzie ona jest? Ona gdzieś tu była przecież. Zakręciłem się sam jak, wiecie, błoto. Dobra, zniszczę to. Ale ej. Słyszę, że tu gdzieś jęczysz. Czy to Nancy tak jęczy? Halo, halo, Megan, gdzieś ty uciekła? Czekajcie, zrobimy tak. I idę. W poszukiwanie Megan. O, ile tu krwi jest. Psik! O, to ona jest chora. I ty też jesteś chora. Widzicie, jak ja to rozgryzłem? Jakby nie patrzeć, zabiłem wszystkich, bo ten ucieknięty też by był martwy. Dobra, giń. O Jezu, tak poduszki tutaj przyszłaś. A już na tym haku nie wiśniesz, halo, bo już przecież zużyty. Biedna. Zawiśniesz na tym, będziesz miał taki swój prywatny. No i proszę. O, miałaś klapę. Giń ty. A jeszcze sobie zrobię odczynniki. Czy mi się nie zdąży? Może mi się zdąży odczynnik zrobić. I porzucamy jeszcze do celu na przykład. <laughs> Do ciała o tej Nancy. Dobrze. Widzicie? Zamordowaliśmy wszystkich, czyli generalnie klaunem nie gra się jakoś najgorzej. Kto wie, może jak jeszcze bym się troszkę przyuczył, to, to bym się nauczył. <laughs> Tak, masło maślane. Zobaczymy jeszcze, jakie oni tu mieli poziomy. No szesnaste rangi to generalnie pewnie dopiero zaczynali grać. Ale ja mówię, ja mam osiemnaście, więc wcale nie gram tak też najlepiej. O, i w tym momencie, widzicie, dzwoni do mnie Gosia, więc będziemy nagrywać dalej coś tam. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa!